Siemaneczko na kanale. E, muszę tutaj zrobić pewien projekt, bo oczywiście szef z synem wpadli na super genialny pomysł, żeby zrobić w quadzie zawieszenie. Zawieszenie pod, pod to, pod rozsiewacz. E, wcześniej tu był zaczepiany do ciągnika, no ale z racji tego, że ciągnikiem, e, bo to duży ciągnik, e, Fendt osiemset dwadzieścia <laughs> z takim rozsiewaczem, wiecie, to tak średnio to wygląda i, i za wolno to idzie, nie? Więc wpadli na genialny pomysł, żeby w quadzie zrobić zawieszenie pod rozsiewacz. No i teraz tutaj kombinuję, kombinuję, już mam w sumie mam plan, mam plan jak to zrobić, ale mm, borykam się z tutaj z konstrukcją tego tutaj, tej ramki całej, ponieważ ta ramka jest tutaj dosyć słaba. Yy, szczęście jest, że jest na dole yy, hak, nie? Więc to kulę będę musiał wymontować. Yy, będzie dziura pod yy, wspornik tutaj do całej tej ramy. Yy, tu oczywiście zrobię takie rozgałęzienie, żeby trzymało. Tu będzie poprzeczka szła. Tutaj to przymocuję ogólnie. Zacznę tutaj od tego, że tutaj chcę zamontować dwa płaskowniki na górę do, ram, do tej ramki. Yy, wywiercę tutaj otwór pod, pod tą ramkę i do dwa, bo jeszcze tutaj była taka skrzynka aluminiowa, no tutaj ta, tego, i ona musi powrócić z powrotem na materiał siewny. Z początku było plan, żeby naprzód ją przerzucić, no ale będzie musiałby kupić, musiałby kupić po prostu ramę pod, pod tą skrzynkę. No niestety to jest też kosztowne, więc yy, Więc yy, pomyślałem, że tak z początku w ogóle był plan, żeby zamontować tutaj za, zaraz za siedzeniem, nie? Całe mocowanie zrobić pod ten rozsiewacz. No ale mm, no właśnie z tą skrzynką nie ma gdzie się podziać, nie? Więc wymyśliłem sobie, że tutaj dam płaskowniki, zamontuję jeszcze drugi płaskownik od spodu, skręcę to wszystko razem. Na, oczywiście na gumie chyba, żeby tutaj nie porysowało nic. Tutaj będę musiał zastosować dystans jakiś, żeby to wszystko razem złapać. No i wtedy na to tutaj te dwa płaskowniki zamocuję ten element. Ten element, on będzie się akurat trzymał, dobra, trzyma się. I do tego elementu dam dwa winkle z dziurami pod, pod uszy, żeby to zamontować.
Yy, znaczy no te dwa kątowniki będą to uszy do tego rozsiewacza. Yy, no i tutaj dam jedną belkę poprzeczną, tutaj, yy, znaczy od tego haka tutaj wzdłuż, tylko nie do końca. No zobaczę, bo mam materiału trochę mało i tu jest ten problem, że mam materiału mało, więc utnę ją gdzieś na takiej wysokości i wtedy dam w jedną i w drugą stronę podpierająco tutaj z dwóch stron, żeby to się wszystko razem trzymało. Na dole zrobię regulację, żeby można było po prostu maksymalnie tutaj to wyprzeć do góry, żeby to nie, nie było tego koła, kołysania. No i to wszystko, nie? No taki jest plan. A, no i jeszcze tutaj będzie mocowanie na łącznik, bo tutaj regulacja odchyłu musi być, więc a widzicie, to już jest, to będę musiał wyprostować, żeby to było prosto. No i tutaj musi być łącznik, nie? Łącznik, no oczywiście tu jeszcze będzie skrzynka. Tu muszę zrobić wyprowadzenie do góry na łącznik, żeby tu można było łącznik pod, podczepić pod to. Hmm. A kurczę, właśnie, tu miałem to zrobić troszkę inaczej. Tu za krótko trochę ucięłem. Oho. Chyba że do czoła przyspawam coś. Do czoła przyspawam, troszkę będę musiał o tak zrobić. Do czoła przyspawam i tu zrobię taką y, trójkącik, żeby można było łącznik zaczepić. Ale czy to wytrzyma? Nie wytrzyma. To by musiało być, a czy wytrzymałoby, gdybym zrobił to, no dosłownie ramę trzeba będzie zrobić chyba tutaj i w tą stronę, żeby zrobić to wszystko razem, połączyć i dopiero wtedy. Och, kurczę, konstrukcja. <laughs> hmm. Ja wiem, na kółkach by było prościej, nie? Zaczepiany opryski, ten rozsiewacz zrobić, no ale tu jest, musi być wysoko, ponieważ żeby zrobić jak największy rozsiew na boki. Więc im wyżej, tym dalej będzie rozsiewać, a jak zamontujemy przy ziemi, no to będzie rozsiewać dosyć wąsko. Aczkolwiek można by było na kółkach, tylko nie mam, bo to znowu czas. Chodzi tutaj na czas, nie? Bo można by było zrobić tak właśnie, tak, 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 tak pomyślałem, właśnie przyczepkę dwukółkę. No i wtedy wysoko zamontować ten rozsiewacz, tylko czy to nie byłoby wywrotne na zakrętach? <laughs> Jak szef by się rozpędził do czterdziestu, czy to by się nie wywróciło? Hmm.
Musiało być szeroko za, zamontowane na kołach, przynajmniej z te z półtora metra szerokości, żeby było. I na szerokich kołach by musiało być to zamontowane. Coś tak w quadzie jest, na takich kółkach, nie? To znowu koszta. Yy, taką przyczepkę zrobić, no to o kurczę, tutaj w Niemczech no to gdzieś ze trzysta euro by, by pochłonęło. trzysta czterysta. I ze światłami z tyłu, żeby to było, nie? Światełka, no znowu homo-, homologacja by musiała być. Nie, no to za dużo, yy, za dużo cudowania będzie. Yy, więc tutaj chyba zostanę przy tym raczej. <laughs> Pomyślę z tyłu. Tylko czy to się będzie trzymać? Czy to się będzie trzymać? Najgorzej tutaj, nie wiem, czy to w ogóle zda egzamin to, ta rama tutaj, ona jest taka słabiutka. Czy to wiecie, pod obciążeniem, jak to będzie wszystko drżało, czy to się tutaj nie wyrwie to wszystko. No, to jest dobre pytanie, nie? Dobra, ja działam dalej. Teraz będę musiał przymocować te dwa płaskowniki do tej ramki. Muszę powiercić trochę otworów, znaleźć drugi taki płaskownik, może ciut grubszy i od spodu zamontuję. Skręcę to wszystko razem, te dwa płaskowniki, żeby to się mocno trzymało, no i wtedy zajmę, zajmę się mocowaniem tego profila pod rozsiewacz. No i dobra, teraz mam już blaszki pomontowane. Na razie tylko tak przyłapałem, żeby po prostu, żeby były przymocowane, żeby to mi się nic nie ruszało. Ale tak sobie jeszcze myślę, żeby tutaj nie dać podkładów gumowych, żeby to było bardziej stabilniejsze. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam takie poprzeczki są. I nie wiem, czy tam włożę drugi płaskownik. Dobra, utnę przy ten, ten to gumę, podkład zrobię z tej gumy i zobaczę, jak to będzie, yy, o, o, jak to będzie po prostu leżało na tej gumie, nie? No to jest pas z tej, z kosiarki bijakowej, osłona, nie? Ten się zużył po prostu, ale nie wyrzucałem go, mówię, może się kiedyś przyda. To dosyć grube jest zbrojenie, zbroj, zbrojony jest takimi właśnie yy, tkaniną, włókniną, nie wiem jak to tam nazwać. Yy, dosyć twarde to jest, nie jest takie tak miękkie, nie? To mam nadzieję, że to będzie takie bardziej stabilniejsze, jak to włożę. Dokroiłem właśnie z tego pasa takie fajne kawałeczki. Udało mi się teraz, jeszcze w tym muszę przewiercić na śruby, ale powiem wam, że to się fajnie trzyma teraz. Skręciłem to na fes i naprawdę to się nic nie wygina. Yy, nawet lepiej się trzyma jak metal o metal, nie? Z tym pasem gumowym właśnie pod spodem. Bardzo mnie to cieszy. Jestem bardzo zadowolony z tego tutaj efektu.
E, teraz będę musiał jeszcze dorobić drugą beleczkę od spodu. E, właśnie, tylko nie wiem, czy z takiego samego materiału. To są dobre, to jest dobry materiał, bo on jest dosyć twardy. To jest ciężko wygiąć w ogóle ten materiał w, w, w kątownik. To są elementy od starych kanałów, z przenośników tych no, łańcuchowych do zboża. I naprawdę to jest twardy materiał. Tutaj ze słabym wiertłem to lepiej nie podchodzić, bo nawet nie da się wywiercić otworu. Jest bardzo twardy materiał. No to więc tak, chyba tak zostawię chyba tutaj jest to gumo. Będzie to bardziej stabilniejsze i lepiej będzie się trzymało tej ramy tutaj, nie? Bo teraz tutaj jeszcze będę musiał wywiercić drugi otwór. Chociaż ten to może, a może ten zostawię? O, chociaż nie, bo tutaj patrzę, jest mało miejsca. Hmm. A, bo tu idzie, tu idzie to. Dobra, będę musiał chyba drugi wywiercić, chociaż tu by mi pasowało. Hmm. Dam trzy śruby, dam tutaj. Ale tu by nie będę miał, albo kurczę. Nie, dam dwie śruby. Tutaj i tutaj dam. I pod spodem tak samo zrobię kątownik, ten mówię płaskownik. I dam chyba tą gumę. I to razem wszystko ścisnę. To jest dobry plan. Dobry plan. Tu znalazłem taki łączniczek. Yy, oczywiście obcięta główka, <laughs> jakby nie było inaczej. Yy, tutaj będę musiał ten, yy, tę rurkę tutaj odciąć, nie, i wspawać coś mniejszego, ponieważ będzie musiał, musiała być zamontowana tu w tym miejscu, bo leps jest po prostu za mały do tej rurki. Yy, będę musiał to przerobić. Yy, no a tutaj będę musiał dospawać gwint, pręt z gwintem, żeby można było doczepić to, to po prostu do tej ramy, co montuję na quadzie. Jedynie, mówię, obawiam się tej całej konstrukcji na quadzie, nie? Że to po prostu tam może się mocowanie oberwać, no bo to jest dosyć takie trochę i liche po prostu, nie? Mam nadzieję, że po prostu ten spornik, który będę montował do, do, aż w miejsce haka, że on trochę, trochę wspomoże miejsce montażu tego całego elementu. No a tutaj kolejny projekt. Przytachał skądś takie kółko fajne na wąż wodny, na wąż do wody, od, który idzie do myjki. No i tam ten wąż leży na ziemi i zawsze się potykamy o niego, <laughs> więc przytachał tutaj takie kółko. No ale to kółko było troszkę Inaczej, bo tego nie było. Tu był taki zwykły pręt spawany, więc musiałem to po prostu odciąć i dorobić uchwyt, żeby to po prostu powiesić na belku, nie? Więc tu jeszcze farba jest mokra, jeszcze nie wyschła. Musiałem to troszkę przekombinować. Belek idzie pod ukosem, więc rurka musiałem inaczej przyspawać, nie? I w ten sposób tutaj będzie to obsadzone. O, teraz ładnie się mocuje to do beleczka i to będzie tutaj zamontowane. I wąż wtedy nie będzie się walał pod nogami, tylko będzie nawinięty na bęben.